Dosłownie kilka dni temu na przykład dostałam wiadomość od mojej kursantki, która brała udział w programie grupowym, że no, pisze do mnie: Olga, webin- autowebinary działają, e, bardzo się cieszę, chodzą na zapleczu i sprzedają jej bardzo drogie mentoringi. Mówi, za każdym razem mam ogromną radość, jak widzę, że wpadają pieniądze z konta, pomimo że ona w ogóle na Instagramie o tym nie mówi. I znowuż, mm, jeżeli czujemy się w czymś dobrzy, to mówmy o tym, tak? Nie szukajmy klikanych tematów, że coś jest fajnego albo że ktoś inny coś robi. E, No i przede wszystkim nie zmieniaj siebie. Tego, jaka jesteś, stylu mówienia, ubierania się i swojej energii. Ja też dostawałam bardzo dużo rad, że powinnam zmienić tło do nagrań, że jest za pstrokate, że powinnam, nie wiem, coś inaczej robić. Słuchajcie, jeżeli na co dzień nie noszę oversize'owych marynarek, to nie będę ich kupować, żeby dobrze wyglądać na rolkach. Jeżeli nie jestem posh, no to nie będę robiła siebie posh, tak? Więc musicie się czuć dobrze od A do Z z sobą, bo dzięki temu będziecie przyciągać ludzi, którzy będą się czuli dobrze z wami, a wy z nimi. I o wiele łatwiej wam będzie po prostu działać e, w social mediach, ale też w biznesie online. I teraz znowuż, jeżeli coś ci ułatwia tworzenie treści, mówienie w konkretny sposób, idź w to, tak? E, Ja wiem, że teraz powiem wyświechtaną radę, nie porównuj się, bo ja sama co jakiś czas łapię się na tym, że się porównuję do innych. Szczególnie w momencie, kiedy mam opublikować swoją rolkę i ona nie jest taka full bajerancka, jak inni mają, że wychodzą z kadru czterdzieści ujęć w trzydzieści sekund.